Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. 28 grudnia. Dostosuj się i przyjdź. W AA zmierzamy nie tylko do trzeźwości. Próbujemy też na powrót stać się obywatelami świata, który kiedyś odrzuciliśmy i który odrzucił nas. To jest ostateczny cel i wzór postępowania, do którego niesienie posłania jest pierwszym, lecz nie ostatnim krokiem. Jak to widzi Bill, strona 21. Stare powiedzonko mówi: dostosuj się i przyjdź. Działanie to jest tak ważne, że przyjąłem je za swoje motto. Co dzień mogę zdecydować, czy się dostosuję i przyjdę, czy nie. Przyjście na meeting sprawia, że zaczynam czuć się jego częścią i wówczas mogę robić na meetingach to, co mówię, że chcę robić. Mogę rozmawiać z nowicjuszami i dzielić się swoim doświadczeniem. Na tym polega wiarygodność, uczciwość i uprzejmość. Dostosowuję się i przychodzę. Oto konkretne działania, które podejmuję w nieprzerwanym procesie powrotu do normalnego życia. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Kiedy pierwszy raz przyszedłem na meeting, byłem zaskoczony wszystkim. Ilością osób, było ich ponad 20, pełna sala. Pewną znajomą, która siedziała między innymi, różnorodnością osób. Ta umalowana i jej wielki zegarek, ten z długimi włosami, starszy pan z laseczką, tamten jadł ciągle paluszki, inny nie podnosił głowy, ona co jakiś czas płacząca. Wszystko mnie dziwiło. Jedni byli ubrani elegancko, inni na sportowo, jeszcze inni tak normalnie. Ja ubrałem się schludnie, tak wypadało.
Powiedziałem ich, bo to jeszcze nie byliśmy my, tylko oni. My stało się po kilkunastu minutach, tak jak zwykle z nowicjuszem bywa. Byłem zaskoczony elokwencją niektórych mówców, znajomością szeroko rozumianego problemu alkoholizmu, wiedzy ogólnej o życiu i łatwością, z jaką się wysławiali. Podziwiałem tych, którzy jeszcze nie umieli płynnie się wysłowić, ale byli odważni i mówili o tym, co ich dręczy i z jakim problemem dzisiaj przyszli na miting. Ja tylko słuchałem, bo się bałem odezwać. I bardzo się z tego cieszę, bo byłem naprawdę skoncentrowany na tym, co słyszę, a nie na tym, co ja bym mógł na dany temat powiedzieć. Krótko mówiąc, nie rozpraszałem się swoimi myślami, tylko koncentrowałem się z uwagą i zaciekawieniem, słuchając ludzi z tej samej gliny będących na swoim miejscu. Myślałem, jakie to mądre, jakie prawdziwe, jakie to moje i jakie ważne. Wracałem do domu i jakieś jedno, dwa zdania wracały ze mną i ze mną zasypiały. Wspólnoty AA to grupy saperów, których życie nie rozerwało na strzępy, którzy przeżyli niejedno pole minowe i wiedzą, jak się między tymi minami poruszać, żeby przeżyć. Wspólnoty AA to grupy ludzi, którzy wiedzą o życiu więcej, niż można się spodziewać. Mądrość wypływająca z każdego spotkania to nie tylko sprawa alkoholu, skutki jego picia i zagrożenia. To przede wszystkim mapa życia. Jeśli szukasz odpowiedzi na pytanie, jak żyć, przyjdź na meeting. Będziesz odpowiednio zaskoczony i wyjdziesz z dobrym modelem wykrywacza min. Tego sobie i wam nieustannie życzę. Ach, i jeszcze to. Jakże zaskoczyły mnie słowa jednego z nas. Dziękuję Bogu za to, że jestem alkoholikiem. Tak, teraz to rozumiem i się zgadzam. No i jeszcze te słowa modlitwy. Jakże mnie zauroczyły. Jedna z piękniejszych modlitw. Znacie ją na pewno.
Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.